Dzięki temu, że Marcel został w domu z córką, Beata może swobodnie oglądać pokazy i stoiska profesjonalistów, nawiązując przy okazji nowe kontakty.
Ale masz piękne kolczyki.
A dziękuję bardzo, od męża dostałam.
Kostium jest bardzo ładny też.
Dziękuję Ci bardzo. Natalia jestem.
Beata.
Bardzo mi miło.
Nie jestem tej firmy, więc mówię, podejdę, zobaczę, co to za sprzęty.
A działasz już w branży?
Powoli zaczynam. A ty jak?
Ja jestem też szkoleniowcem, mam swój salon.
No to nie jest źle.
No tak jak widzisz. <laughs> Widzę też, że masz założone rzęsy, bardzo ładne.
Mam rzęsy, tak.
<laughs> A nie myślałaś może, żeby iść w stronę branży stylizacji rzęs albo brwi? Jest to branża, która jest bardzo dochodowa. Musisz liczyć się z tym, że jest to praca po godzinach. Czyli to nie jest, że idziesz sobie do pracy od 8 do 16, tylko prowadzenie swojej działalności to jest tak naprawdę 24 godziny na dobę. W tym momencie, gdy ja już mam swoich pracowników, to owocuje.
U nas mówię, tak jak pracujesz u kogoś, to możesz zarobić, myślę, że z 5 tysięcy spokojnie w salonie, a jak prowadzisz własny salon?
W chwili obecnej jestem w stanie zarobić od 20 do 50 tysięcy złotych na miesiąc.
Ale to brzmi super.
Przepraszam cię, miło się rozmawia, ale idę na pokaz. Wszystkiego dobrego.
Cześć, miło było cię poznać.
Widzę, że ci się oczy zaświeciły, wiesz?
No, 40 tysięcy miesięcznie, kto by tyle nie chciał zarabiać. Także ja widzę siebie w roli szefowej zdecydowanie. No, ale na razie muszę ciężko pracować całe, od rana do świtu. Fajna ogólnie to jest perspektywa, że miałabym swój własny salon, swoje własne sprawdzone pracownice i tak naprawdę najczęstszym klientem byłabym ja i ja bym tam leżała cały czas. Dla mnie by było osobne łóżko i by mnie oszczekiwały od rana do wieczora.